Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku jako Connie Silentwater i przychodzę do was dzisiaj znowu z serią Star Stable od nowa, jest to już czterdziesty czwarty odcinek z tej serii. I oglądajcie, bo w pięćdziesiątym odcinku tej serii planuję kupić jakiegoś konia, jeszcze nie wiem jakiego, ale planuję jakiegoś kupić. E, no dobra, ale już przechodząc do odcinka, skończyłam ostatnio robić reputację u tutaj e, ogrodników w winnicy. No i odblokowało nam się kolejne zadanie u Bjorna, więc stwierdziłam, że w tym odcinku je sobie porobimy. Nadszedł ten dzień, Connie. Nareszcie tulipany zakwitły. Rozsadza mnie taka energia, że chyba zaraz polecą w kosmos. Jakoś brakuje mi powietrza. O nie, on znowu zemdleje. Bum. Co? Cześć, Connie, co tu robisz? <laughs> Zemdlał znowu. Tulipany, pośpiesz się, zbierz je, prędko, prędko, prędko. O, burza u mnie. Zbierz tulipany w księżycowym ogrodzie. Dobra, to zbieramy. Ale tam w ogóle jest pięknie. W ogóle te ogrody zrobili super. A jeszcze fajnie by było, jakby je odnowili na przykład. Ale by było zabawnie, bo ja generalnie to nagrywam. Ja to nagrywam w momencie, kiedy ostatnio chyba była wypuszczona, był wypuszczony ostatnio dwudziesty siódmy odcinek z tej serii, bo ja bardzo długo, dużo nagrywam na zapas. To jest tak, że ja po prostu sobie, wiecie, kupię Star Raidera i potem nagrywam, nie wiem, załóżmy po trzy, po trzy odcinki na dzień. I naprawdę, no, tak wiecie, na szybko po prostu. Kupuję sobie po prostu Star Raidera i robię zapas odcinków i żeby to po prostu było jakoś. Gdzie ja mam tą skrzynkę? O, jest, dobra. Tutaj. Muszę je pozbierać. Ale no dobra, wracając, ja po prostu nagrywam sobie tak na zapas bardzo dużo od razu, więc po prostu potem te odcinki tak wlatują, wiecie, mm, regularnie w miarę. No a mam dużo na zapas, potem jak nagrywam, to to jest lekko stare. Czasem pamiętam, kiedyś nagrywałam odcinek i mówiłam o tym, że fajnie by było, jakby odnowili tor baronowej i w momencie, kiedy wrzucałam ten odcinek, to już było tydzień po odnowieniu jego, więc... A ja naprawdę wtedy nie wiedziałam, więc nie wiem, chyba przewidziałam przyszłość. <laughs> Nie no, ale no, to pamiętam ten moment. No dobra, to wracamy sobie teraz do Bjorna, skoro zebraliśmy już tulipany. I chodź tu na chwilę. Zasadziłaś u baronowej parę kwiatów, a teraz nadszedł czas na wyplewienie chwastów. One nigdy nie śpią. Chcesz użyć nożyc? O nie, Connie, skorzystaj ze swoich rąk. Taka praca dobrze ci zrobi. Użyj sekatora, by usunąć chwasty z pomiędzy kwiatów przed domem baronowej. No dobra. Aha, jeszcze tu muszę u Bjorna.
Jestem tak przepełniony pięk... Ej, co ja zrobiłam? Wiecie, co ja zrobiłam? Ja wzięłam zadanie u Agnetki zamiast u Bjorna, a ona miała to takie dzienne. Dobra, tego nie było, czytamy dalej. Ogólnie przepraszam jeszcze też za dźwięki w tle, bo u mnie jest aktualnie burza i leje mocno deszcz, więc może to słychać. Prawdopodobnie to słychać. No dobra, czytam. Jestem tak przepełniony pięknem tych cudownych kwiatów, że nie mogę mówić, Connie. To najlepszy dzień w moim życiu, Connie. Powąchaj, weź to, Connie. Proszę zostaw mnie, chcę delektować się tą niezwykłą chwilą w spokoju. Ej, chyba nie, ale mi się strasznie myli, jak to czytam, teraz jak tak leje. O, trochę przestało. Ale piękne buty dostaliśmy. Super są. Dobra. O, trochę przestało padać, to czytam dalej. Tulipany w winiarni. Connie, nie mogę się jeszcze pozbierać. Takie szczęście! Czy życie może być jeszcze lepsze? Wiem. Możemy odrestaurować inną część ogrodu. Którą część? Jeśli mamy pozwolenie. Dlaczego jesteś taka przygnębiona, Connie? O, okej, okej. Proszę posadź te tulipany wokół winiarni. Jestem pewna, że spodoba się baronowej. Szybko, szybko, szybko. Nie ma czasu do stracenia. Posadź tulipany wokół winiarni, a następnie porozmawiaj z baronową. Dobra, i jeszcze zobaczymy to drugie zadanko. Czy czujesz, jak pomaganie czyni księżycowy ogród coraz ładniejszym, Connie? Kiedyś były tu piękne posągi między rabatami. Trzeba je naprawić, ale by tego dokonać, musimy mieć specjalny rodzaj marmuru, który można znaleźć tylko niedaleko urwiska. Jeśli zbierzesz dla mnie trochę kamieni, będę mógł zabrać się do naprawy posągów, by powróciły do księżycowego ogrodu. Dobra, znajdź niedaleko urwiska kamienie na posągi. No dobra, to lecimy tam i tam i wszystko sobie porobimy i za chwilkę do was wracam.
Okej, wszystko porobiliśmy, łącznie z tym przez przypadek wziętym zadankiem u Agnetki. E, I teraz idziemy do baronowej pogadać e, o tych tulipanach. Och, jakie ładne tulipany! One naprawdę roztaczają szczęście w całej posiadłości. Bjorn i Agnetka są naprawdę wyjątkowymi ogrodnikami. Podziękuj im i powiedz, że mogą kontynuować swój projekt. Porozmawiaj z Bjornem. No dobra, to wracamy z dobrą nowiną. To może najpierw u Agnetki. Dobra robota, Connie, teraz twór wygląda jak należy. Posągi w księżycowym ogrodzie. Dziękuję ci, Connie, teraz mogę rozpocząć pracę nad naprawą posągów. Przejedź się i rzuć okiem, tylko spróbuj nie zemdleć zbyt wiele razy. Posadziłam trochę więcej małych krzewów. Mhm, no spoko. Właśnie się zorientowałam, że bardzo słabo pewnie słyszycie muzykę, więc ją właśnie podgłosiłam. <laughs> Dobrze, że jesteś, Connie. Myślałem, że eksploduję z podniecenia. Przyszła mi do głowy fantastyczna wizja. Zmęczyły mnie już te kwiaty, Connie. Już nie mogę na nie patrzeć. Kwiaty są takie dwa tysiące trzynaście. Są szare i małe i niewyobrażalnie nudne. Ale teraz mam nowy pomysł, fantastyczny pomysł, który zrewolucjonizuje cały ogrodniczy świat. Krzewy! Posadzimy krzewy w długich, równych rzędach w następnej części ogrodu, w zagajniku Agnetki. Nazwany przeze mnie na jej cześć. Możesz to sobie wyobrazić, Connie? Agnetka pijąca sobie kawę w jej zagajniku, podczas gdy ludzie tłoczą się w olbrzymiej kolejce, by doświadczyć tego ogrodowego cudu. Uwierz mi, Connie, kiedy pojawią się tu miliony odwiedzających każdego roku, a każdy będzie chciał to zobaczyć, zarobimy miliony szylingów Jorvik. Bjorn Jarl, oto jak... Oto jak będą się do mnie zwracać. Będą pisać książki na naszą cześć. Krzewy? O tak, musimy zasadzić trochę krzewów. Jedź do Jodłowego Gaju, do mojej przyjaciółki Felicity i poproś ją o pędy krzewów. Będą doskonałe do naszego ogrodu. Szybko, szybko, szybko. Porozmawiaj o pędach krzewów z Felicity z Jodłowego Gaju. No dobra, to jedziemy do Jodłowego Gaju teraz. Okej, jesteśmy już u Felicity. E, dojechaliśmy. Krzewowe party. Pędy krzewów do ogrodu Bjorna i Agnetki? Oto krzewy. Jesteś pewna, że wiesz, w co się pakujesz, Connie? Agnetka ma nierówno pod sufitem, jak zapewne zauważyłaś. Kiedyś tu pracowała, ale musiałam ją zwolnić. Kiedy się obudziłam pewnego ranka, biegała po całym miasteczku i budziła wszystkich staruszków, wysyłając ich do pielenia ogrodu przy płocie. Kiedy zapytałam ją dlaczego, odpowiedziała, że powinnam przestać marudzić i wziąć łopatę, by pomóc. Powiedziała też, że stare pierniki nie powinny tak po prostu leżeć i odbierać emerytury. Naprawdę nie miałam wyboru, jak tylko powiedzieć jej, że już tu nie pracuję. Ale ty jesteś dość rozsądna, Connie. Weź te pędy i jedź z powrotem do niej i Bjorna. Może ostatnio trochę się uspokoiła. Wróć do Bjorna z pędami krzewów. No okej. W ostatnim czasie, znaczy w tych zadaniach dowiadujemy się, że Agnetka ma dosyć nierówno. Dobra. Eee, to wracamy.
Ojojoj, myślę, że mógłbym spalić się ze szczęścia. Cóż za doskonałe pędy krzewów. No, to teraz <laughs> trzeba z nią porozmawiać, to jest stres. Okej, dobra, trzeba się uspokoić. Okej, teraz. Mała Connie, miałaś mnóstwo czasu na odpoczynek, a teraz zakasaj rękawy i bierz się do roboty. Czekam od trzeciej nad ranem, żeby ci pokazać, gdzie zacząć pracę, śpiochu. Oznacz granice zagajnika tymi słupkami, śmiało. Oznacz granicę zagajnika tymi słupkami. Śmiało, wiesz co robić. Oznacz granicę zagajnika Agnetki. Dobrze. Czeka od trzeciej rano, a jest pół do pierwszej. Chwilę po południu. Znaczy w południe. Dobra. To w sumie już trochę czeka. No okej, to teraz tutaj musimy oznaczyć ten zagajnik. Dobra robota, Connie. Cofnij się, a ja zacznę z piłą i dynamitem w wyznaczonym przez ciebie miejscu. Aha, i teraz mamy zadanie czasowe u Bjorna. I myślę, że nie ma sensu jeszcze kończyć tego odcinka, a tam u góry widziałam, że był jakiś budowlaniec. I możemy sobie zrobić u niego zadanie, zaraz zobaczę, co to było. Zbliża się ciężarówka pełna cementu. No dobra, to pojedziemy sobie do tego pana yy, od budowy i zobaczymy, co ma nam do powiedzenia. Dobra, jesteśmy. Kierowca ciężarówki. Hejka, jak mówiłem, zawsze możesz ufać błyskawicy. Cały cement jest w piwnicy. Na razie, pozdro ziom. Porozmawiaj jeszcze raz ze stażystą w piwnicy. A, to są te zadanka, które robiliśmy z tym stażystą, który tam się przekopał. I on miał przynieść nam cement. Dobra, już rozumiem, to jest jakaś tam kontynuacja tych zadań. No dobra, no to idziemy tutaj, proszę bardzo. I idziemy pogadać z tym stażystą. Gdzie on był? Chyba tutaj, nie? Nie. Ojć, nie tu. <laughs> Trzeba znaleźć gdzie indziej. Chyba tu. Tu? Tak. Cześć, teraz mamy mnóstwo cementu. Nie za bardzo wiem, co robić, ale zrobię co w mojej mocy. Jest jeszcze jedna rzecz, z którą możesz... Jest jeszcze jedna rzecz, z którą może możesz mi pomóc. Rozumiesz, że nie mam G P S, żeby mi pomagał w kierowaniu tym czymś. Chłopaki z G D nie uważali, żebym go potrzebował. Nie ma miejsca w budżecie, powiedział szef. A bez tego naprawdę nie czuję się bezpiecznie, zaczynając wiercenie. Ale mam pomysł. Wiem, że na polu naftowym niedaleko stąd jest szopa, w której trzymają mapy i G P S. Możesz tam pojechać i zobaczyć, czy dasz radę zdobyć dla mnie jeden? Jedź na pole naftowe i zabierz z szopy mapę i G P S. Oczywiście, że ja tam mogę pojechać, bo zawsze jak tam jadę i mam uważać, to nikt mnie nigdy nie widzi. Więc oczywiście, że tam możemy pojechać i nikt nas nie zauważy i nikt w ogóle się nie zainteresuje, że zabieramy sobie mapę i G P S-a, bo to jest S S O. I tutaj jesteśmy niewidzialni, kochani. <laughs> Dobra, to jedziemy.
Jesteś moim zmiennikiem? Poczekaj minutkę, nie widzę zbyt dobrze. Spójrzmy na ciebie. Mm, nie, nie pracujesz dla G D. Słuchaj, cofnij się kilka kroków, proszę, ten magazyn jest tylko dla pracowników. Nie, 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 cofnij się, nie przejdziesz obok mnie. Ten magazyn jest bardzo ważny. Jak długo będę tu stał? Czekam teraz na moją zmianę. Jest trochę spóźniony, ale nie opuszczę stanowiska z tego powodu. Będę na niego czekał, nawet gdyby to miało zająć tydzień. I nie próbuj żadnych sztuczek. Mam sokoli wzrok. Może jak krótkowzroczny sokół, ale jednak sokół. Muszę znaleźć sposób na ominięcie strażnika. Może stażysta ma jakiś pomysł. Jedź i porozmawiaj jeszcze raz ze stażystą. Ja myślę, że możemy zrobić podkop. Tak, yy, możemy zrobić podkop i wejdziemy sobie pod tą budkę. <laughs> Może być ciekawie. Ale mam nadzieję, że się uda. Ja w ogóle nie pamiętam tych zadań. Nie wiem, nie pamiętam. <laughs> Dobra, to wracamy sobie do stażysty. O, nie wiem, krótkowzroczność mówisz? Co, żartujesz sobie? Chcesz, żebym zdjął ubranie? Chcesz zrobić wielką kukłę? No nie wiem, ale okej, nie jestem pewien, czy podoba mi się ten pomysł. Jeśli pojedziesz czegoś poszukać do zrobienia kukły, rozbiorę się. I musisz mi obiecać, że nie będziesz podglądać. Obiecaj! Poszukaj w piwnicy rzeczy, z których możesz zbudować kukłę, a potem porozmawiaj ponownie ze stażystą. S S O. Ja się tego po was nie spodziewałam. Chłop ma się rozbierać. Co? Co? Czemu? Ej. Skra dla dzieci. Dobra. <laughs> Przepraszam. Wracamy tutaj. Może coś znajdziemy. Generalnie taki fun fact. Ja to źle przeczytałam. Miałam poszukać piwnicy, więc musimy się wrócić. Po prostu Arabella, super. Gratulacje dla ciebie. Wracamy z powrotem do piwnicy i szukamy. Aha, on się schował do beczki, okej. Tu jestem, tu w beczce. To są moje ubrania, to są moje rzeczy. Obiecaj, że zostanę... To są moje rzeczy. Obiecaj, że dostanę je z powrotem. <laughs> Tu jest naprawdę zimno. Zobaczmy. Naprawdę myślisz, że to zadziała? Trzeba być naprawdę ślepym, żeby na to się nabrać. Ale to może być nasza jedyna szansa. Nie, nie wydaje mi się, żebym chciał wyjść, dopóki nie odzyskam ubrań. Weź kukłę i umieść ją na polu, żebym strażnik myślał, że to jego zmiennik przyjechał. Pospiesz się, zimno tu na dole. Jedź na pole naftowe i spróbuj oszukać strażnika kukłą. Umieść ją na polu, żeby strażnik myślał, że to osoba.
Kreatywnie. Dość kreatywnie. Dobra, to jedziemy na to pole naftowe, bo mu zimno. Zatrzymaj się i, i... Zatrzymaj się i zidentyfikuj. Stop, kim jesteś? Nie znam cię. O, hmm, jesteś tu, żeby mnie zmienić? Jesteś ubrany jak pracownik G D, wysoki i dumny, więc musisz być moim zmiennikiem. Lubię cię. Możesz się już rozluźnić. Nie musisz stać cały czas na baczność. Ale podoba mi się, że okazujesz mi tyle szacunku. Nie jesteś zbyt rozmowny, co? Super, to zawsze się za dużo mówi wokoło. Skoncentruj się na pracy, oto moja rada. Słowo ostrzeżenia. Uważaj na tę dziewczynę, która próbuje dostać się do magazynu. Ona jest całkiem sprytna, ale mnie nie oszukała. Weź z szopy mapę i G P S, kiedy ją zdobędziesz, wróć do winiarni i porozmawiaj ze stażystą. Jezus Maria, ale mi się język plącze. Ej, ale w ogóle jaki dumny, że go nie oszukałam. <laughs> Zabawny człowiek. Dobra, wracamy do stażysty. Oddamy mu ubrania. Bo w końcu, żeby mu było ciepło. Brr, tu jest naprawdę zimno. Hej, wróciłaś! Czy mogę teraz odzyskać ubrania? <laughs> Jak zimno. Połóż je obok mnie, obok mojej beczki i wyjdź z pomieszczenia, żebym mógł się ubrać. I nie podglądaj. Wyjdź z pomieszczenia, żeby stażysta mógł się ubrać w spokoju. Potem wróć i porozmawiaj z nim. Dobrze. Wracamy. Czekajcie, czy już mogę? Tak, już mogę. Dobra. Nareszcie, miło znów mieć na sobie ubranie. Możesz patrzeć. Teraz użyję tego cementu, by zatuszować wszelkie ślady mojej pomyłki. Aha, i kolejne mamy zadanie, yy, ten, takie do poczekania. Więc, kochani, ja myślę, że możemy sobie na dzisiaj skończyć już ten odcinek, yy, żeby też nie był jakoś bardzo długi. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas i do usłyszenia. Pa!
Laying diamonds in a faraway island in a blissful silence. You and I can, you and I can.